Odcinkiem chciałem wam coś przekazać, coś bardzo ważnego. Że dzisiaj mamy konkurs na gemiki. Jedyne, co trzeba zrobić, tu się wyświetla ilość gemów, ile możecie wygrać. Jedyne, co trzeba zrobić, to zostawić subskrypcję, bo jeśli nie zostawicie subskrypcji i łapki w górę i komentarze ze swoim mailem, czy tam nikiem, nie wiem, nickiem lepiej. Oj, to ja bym się bał o swoje zdrowie.
Subować Fireouta!
Okej, także witam was wszystkich bardzo serdecznie na odcinku i dzisiaj otwieramy sobie skrzyneczki, otwieramy sobie wszystko, ponieważ kupiłem przed chwilą pakiecik za bardzo dużo hajsu. Dlatego jeśli ktoś chce, to zostawia łapeczkę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co, lecimy sobie właśnie tutaj, mega dużo kasy wydałem na ten właśnie pakiet, ponieważ kupujemy dzisiaj cały sklep. Jestem na nowym koncie kompletnie i będzie kupowany normalnie cały sklep Brawl Stars. Dobra, tak się Megabox, uwaga, co nam dropnie z Megaboxa? Monety, dropy nam monety, uwaga, co dalej? Okej, mamy monety jako pierwsze, teraz mamy Colta, okej, Colt się przyda zawsze. Mamy Nita zawsze też, czasem gram Poco, Shelly, no i tutaj właśnie klejnoty, no i w sumie mamy takie randomowe rzeczy, więc no, lecimy sobie z kolejnym boksem, ponieważ w pakiecie jest kolejny i uwaga, dropi nam 205 monet, Poco, Colt, okej, Shelly i nowa postać w końcu. Barley, oh yeah, Barley kozacko. Dobra, okej, więc spoko dropik. Więc my lecimy z kolejną rzeczą. Będziemy kupować sobie kolejny pakiecik, ponieważ wiecie, jak mówiłem, całe dwa sklepy dzisiaj kupujemy w sumie, bo będę miał dwa sklepy, więc uwaga, kupujemy i... Okej, 170 klejnotów, megaboxik i co leci nam z megaboxa? 212 monet, Colt, Nita, Poco, nie wiem, czy ja dobrze czytam te nazwy, Marley, Barley, dobra, to się przyda, bo dopiero co go dropłem. Shelly, to sobie gram czasem, ale ten, klejnoty i no taki średni, dobra, lecimy z kolejnym. Nita, Barley, Colt, Poco i nowa postać w końcu jest, znam go, znam go, Carl, ale nie lubię grać Carlem, strasznie nie lubię grać Carlem, wolę grać jakimiś tankami bardziej. Także co, mamy dużo gemów, mamy dużo hajsu. I leci, tutaj sobie możemy za chwilę polepszać. Dobra, możemy sobie tutaj polepszać. Więc sobie polepszymy może tego Barleya. Dobra, ogólnie kupujemy cały sklep, to kupujemy też postacie, więc uwaga, kupujemy sobie tutaj, nie wiem, jak się nazywa, Colt, właśnie Colt, Poco, Nita i jeszcze tam została nam, o, nie, to jest Nita, czekajcie, dobra, powaliło mi się coś, nieważne. Uwierzcie, że jestem noobem na razie w tą grę, ale będę kozakiem. Dobra, to też powinniśmy kupić, bo to też nam podwoi żetony, a to też jest w sklepie, więc raczej trzeba to kupić. Więc co, kupujemy za gemy i El Primo, tak, pierwsza moja karta El Primo, znaczy karta, pierwsza postać, pierwsze po prostu El Primo, którego wydropiłem.
No i jeszcze tutaj mega skrzyneczkę sobie otworzymy. 80. Dobra, Shelly, Barley, klejnoty. Dobra, okej, to mega skrzynka jeszcze. Mega skrzyneczka, uwaga. Dobra, to jest Gold, Poco, Nita. Błagam, jakaś nowa karta, proszę. Proszę, tylko nowa karta. Dobra, Shelly. Uwaga, proszę. Dobra, Barley, Carl. I uwaga. Jest! Nowa karta, w końcu, jest! Spike! Spike, dobra, ale nie lubię Spike'iem grać. Znaczy grałem na moim drugim koncie, znaczy nie moim drugim koncie, tylko kolegi. 8000 pucharków. Więc co, dobra, pierwszy sklep zakupiony, gitara. Więc co, lecimy do drugiego sklepu. Dobra, nie nagrał mi się dźwięk, jak kupowałem drugi sklep, więc macie jak otwierałem szybko Megaboxa, bo to się nagrało. Dobra, okej, lecimy tutaj. Hop. Dobra. Tutaj. Cyk, cyk. Uderzamy w to. Niszczymy sobie skrzyneczkę normalnie, na luzie. Czemu by tutaj się bić tak bardzo z nimi? Hop. O nie. O nie, o nie, o nie, ja się tak nie bawię. Ja się z nimi nie będę bawić lepiej może. <laughs> Ucieknijmy sobie troszeczkę w kąt. Dobra, może teraz sobie podbiegnę. Jakoś tam biją. Shit. O, dobra, okej. O jest. O, dobra. Jest ten mały. Chodź tu, mały. Dobra, leży. Ładnie pociśnięty i teraz ją. Daria. Nie, tylko nie to, tylko nie to, nie to, nie to. Nie, dobra, ratuj mnie. HP, HP, dobra, jest. Uff, już się straszyłem, że zginę. Okej, czyli mamy jednego fraga, to mało, mało. 3 fragi muszą być minimalnie dzisiaj. O nie! O nie, to się źle skończy, to się źle skończy dla mnie i dla niego. Dobra, jednak dla mnie się dobrze skończyło i dostałem od Colta, który sobie przyszedł, żeby nabić sobie kilki, jak się biliśmy, więc no. Dobra, jeśli tej nie wygram, to będę naprawdę noobem i możecie napisać, że mam skilla od 1 do 10, więc lecimy. Uwaga. Hop, hop, hop. O nie, o nie, zostaw mnie, Rosa. Okej, dobra, dobra, dobra. Uciekamy stąd. O, ale dużo tych boksów. Easy, easy, easy. Ile pieniędzy będzie z tego? Tak. Pieniędzy. Dobra. Dawaj. Hop, jest, poszło, dobra. Okej, lecimy. Ostatnio grałem na tysięczne pucharki, więc już coś tam ogarniam z tą Rosą.
Okej. Dobra, leży. Dobra, mamy 5 punktów tych takich, nie wiem, jak to się mówi. Gierka myślę, że nie będzie za długa, więc lecimy sobie po kolejną osobę. Kurczę, tu ktoś skakał przed chwilą. Tu jest. O nie, to jest El Primo, dobra. Słabo, słabo, bo nie dam rady z nim na stówę. A jest w tych krzakach, patrzcie, patrzcie, on wyjdzie zaraz z krzaków. Wiedziałem. A, nie ma. Co ty sobie wyobrażasz, Rusku? O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, lecimy na Colta, bo Colty to są takie dobijacze. Będzie dobijał. I tutaj. Dobra, niech się bije z El Primo najlepiej. Dobra, zostawmy ich, bo nie mam szans z El Primo. Okej, okej, okej. On tam w krzakach będzie siedzieć. Myślę, że ja go nie widzę, nie? On jest taki 300 IQ. Zrobię tak coś i go szukam, że sojusz chce niby. A, żartowałem. O nie, co on w ogóle robi? W ogóle on chyba nie ogarnia. Dobra, pójdziemy sobie tutaj. Papa. Dobra, pójdziemy do tego Colta, bo... O mój Boże, nie! Wyskoczył mi! Co za kolcik. Kurczę, no ta gra będzie trwała bardzo długo widocznie. Ten się w ogóle ukrył w jakimś słabym miejscu. Dawaj go, dawaj go, El Primo, dawaj El Primo! Dobrze, dobrze, El Primo. I dobicie, wielkie dobicie! Easy win. Czy jednak wygrałem, to nie piszecie 1 na 10. Ale dobra, jest. Dobra. Ostatnią gierkę zagramy. Ostatnią. Co wy na to? Chyba chcecie. Nie wiem, nie słyszę was, ale zagramy jeszcze jedną gierkę, więc zostawiacie w tym momencie łapkę w górę za tą gierkę. Każdy zadymiarz walczy o siebie, a ja walczę o widzów. Okej. Tutaj. Hop. Bum, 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 bum. O nie. Dobra, to. Durnota. Wow, my god. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Gnój. Dobra, lecimy. Ostatnia giereczka. Myślę, że za to się należy like. Dobra, okej. Kurczę, tutaj nie wejdziemy. Ale nie, on nie ma szans ze mną. Aj, ten Colt z daleka będzie walił. Czemu to do niego poleciało? Okej, przez przypadek użyłem super ataku, ale dobra. Przynajmniej mnie zabili szybko. No, mamy dwa punkty zdrowia, więc jest gites. Uuu, yeah. Ale szybka ucieczka. I teraz jak on skoczy tu, to jest naprawdę wielkim nubem. Nie, nie skoczył tu. Kurczę. Dobra, to lecimy do niego. O! Dobra. Skoczył w idealnym momencie i ja dobiję sobie jednego z nich. Tylko którego by tu wybrać? O, wybiorę swoją przeciwniczkę, czyli swojego brata. Swojego, kurde, bliźniaka tutaj będę bił.
Chodź tu, Rosa. Dobrze. Dobra, mam cztery. A kurczę. Okej. Co jest? Nie! Co się stało? To już było na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Ja byłem fairOut. Jak zawsze możecie zostawić na koniec odcinka subskrypcję, jeśli się spodobał, dzwoneczek, wbić na mojego Instagrama, zostawić followa, ponieważ jest tam mało followersów, a akurat wy możecie zmienić tą liczbę i wbić tam i zostawić followa i wbić na przykład 4000 followersów, tak. Zapraszam bardzo serdecznie, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej takich odcinków. Jeśli chcecie odcinek, gdzie... A właśnie, konkurs. Konkurs mieliście na początku odcinka na ileś tam gemów, nie wiem jeszcze ile, ale mieliście na początku ile będzie. Jedyne co trzeba zrobić, to napisać swój nick w komentarzu, sub, łapka w górę, dzwoneczek, wbić na Instagram, jeśli ktoś chce, to nie jest obowiązkowe. Ale dobra, to już było na tyle, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. 1000 łapek, 5000 łapek w górę i otwieram dużo megaboxów. Elo.